Siemka, dziś przeprowadzamy kolonię fedów. Stwierdziłem, że nie mamy na co czekać i damy im dużą arenę z nowym gniazdem. Na to jednak zasługują. Zapraszam Was do oglądania. Kolonia dostanie akrylowe gniazdo poziome z przegrodami i zasuwkami. Jak rozrośnie się, powiększymy przestrzeń o nowe komory. A oto i one. Widzimy tutaj, że mamy nawet do zaciemnienia taki materiał, taki moro. No i tak wygląda nasze przyszłe gniazdo. Tutaj gąbeczka do wilgotności. I tutaj, jak widzimy, zasuwki. No akurat takie, powiedzmy, że 2,5 komory. Akurat dla nich będzie ok. No i zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie się rozrastać. A arenę dostaną szklaną o wymiarach 20 na 10 na wysokości 5. Niestety nie jestem fanem tej areny przez wentylację, która jest, nie okłamujmy się, kiepska, ale innej nie posiadam, więc powinno im starczyć. No i zobaczymy ją teraz. No, ona tu już jest troszeczkę bardziej pokaźnych rozmiarów, jak widzimy. No. No i dobra. To teraz odłożymy ją. Podłoża użyjemy piasku rzecznego i wulkanicznego. Zrobimy takie strefy. No i tu mamy jeden piasek, drugi i oczywiście nasz wulkaniczny. Zobaczymy, jak to wyjdzie docelowo. Dalej damy tak zwany smoczy kamień. Mam tu jednego takiego. Może odsuniemy to na razie. O! O! Znalazłem też takie śmieszne schodki. To damy na wyjście od wężyka. I super, może będą akurat tego używały. Przynajmniej ułatwi im to trochę nieco sprawę wchodzeniem i schodzeniem. Tym bardziej jak trzeba będzie ofiarę wciągnąć do gniazda. Ale zobaczymy. Dalej mamy taką sztuczną, w sumie nie wiem, choinkę, krzaczek czy z jakiegoś serialu. Sami ocencie, jak to wygląda. No dosyć taka, no, kosmiczna, jakby z jakiegoś filmu science fiction. Sam nie wiem w sumie, ale ciekawie wygląda. Co tu jeszcze mamy? No, o! Znalazłem takie szyszki. Szyszki akurat takie, o.
Tato wygląda jakiegoś spalonego ziemniaka z ogniska. W sumie to tak samo. Nawet ciekawy kształt. Nie widziałem takich jeszcze nigdy. Tutaj mamy jakieś klasyczne. Zobaczymy, czy będą pasowały. Choć nie jestem przekonany, ale zobaczymy. Znalazłem jeszcze u siebie takie właśnie kępki, takiej sztucznej małej trawki. Ciekawie może będzie wyglądało. Wydaje mi się, że idealnie będzie pasowało do kosmicznej choinki. Oczywiście nie może nam zabraknąć jeszcze czaszki. Formikarium bez czaszki albo jakiejś kości? No nie może tak być. Nie chcę dziadyka stać. No dobra. Nie wiem jak wam, ale mi się bardzo podobają. Jeszcze jak mu się uda ją wkopać tak trochę. To już w ogóle. A w sumie czemu nie? Dodamy jeszcze jedną. Tylko że może innego koloru. O. Mam jeszcze taką czarną, fajną. Na początku pójdzie piasek rzeczny i zobaczymy, jak finalnie to wyjdzie. O. Trzeba więcej też. Ale w sumie ja chciałbym też takie w sumie strefy zrobić. O. Tutaj trochę tak. Oho. To dałem popis. Dobra. <clears throat> Przepraszam za takie właśnie dźwięki, ale to nasze schodki. Wyjmiemy zatyczkę i dopasujemy. I byśmy dali gdzieś tutaj na łączeniu może nawet. O. Tą naszą kosmiczną choinkę.
Treja, a co ty znowu tam wyprawiasz? Troszkę zakopiemy, o. No i dobra. Mamy tu takie krzaczki, tylko byśmy raczej pęsetką to obstawiali. A nie cały czas tymi łapskami. O, byśmy gdzieś tutaj dali. O. Tak. O. Takie coś by było. Oczywiście nasz kamień też musi się znaleźć na jakimś honorowym miejscu. Ja bym dał go gdzieś tutaj, o. Super. Termometr jak najbardziej musi się znaleźć. I termometr będzie o tutaj. U mnie każde gniazdo, gdzie ma wystarczająco dużo miejsca, ma termometr połączony z higrometrem. Dobra, i to może gdzieś tutaj wrzucimy, o. Czaszkę. Albo może zamienimy miejscami. Troszkę ją wkopiemy. O. Tak trochę, o. Ją nadkopiemy. Zajebiście. Już mi się to podoba. No i dobra. I tą szyszunię może gdzieś byśmy wsadzili. Gdzie by się tu skomponowała. Bo termometr przeniesiemy na bardziej tutaj, o, na środek. I szyszunię gdzieś może tutaj. I jeżeli chodzi o, oczywiście miseczka musi być. Miseczkę byśmy dali może tutaj. O! Ej, fajnie wyszło. Mi się podoba, nie wiem jak wam. Wygląda świetnie. A tej innej, drugiej szyszki nie będę ani tej następnej czaszki dawał, bo nie ma co przesadzać. Przede wszystkim musimy tu też i widzieć mrówki, nie? Jak tu łażą. Wsuniemy szybkę z powrotem. Dobrze, położymy tutaj gniazdo.
O. A nie, jednak nie wyjdzie to. O Jezu. Dobra, zmiana planów. Podłączymy samo bezpośrednio gniazdo do starego formikarium, a później się po prostu podłączy docelowe gniazdo do areny. Ale tego i tak już raczej nie zobaczymy, bo nie pośpieszył się za szybko z tym. Także, no niestety. Jak przyniosą się, to podłączymy dopiero do areny. No nic, to może trochę potrwać. To chyba byłoby na tyle. Jak jesteście chętni na takie filmiki, to super. Jak macie pomysły lub sugestie, chętnie przyjmę. A zapomniałbym, pochwalcie się swoimi boksami, niespodziankami. Nie muszą być same o mrówkach, wszystko co jest związane z terrorystyką. Miło, miło to będzie, jak się pochwalicie. No dobra, to nie przedłużamy. Nie zapomnijcie o łapkach w górę. Będę wdzięczny, trzymać się. Na razie i hej.